Puszczam cały nakład, a ty możesz iść o zakład. What the fuck, Black Chuck, co do diabła?
Bardzo się cieszę przede wszystkim, że mogę tutaj być na, na następnej edycji tej imprezy. Skład jest dzisiaj gruby, jest Hemp Gru, jest Włodi. Dołożę swoją cegiełkę. Cieszę się, że hip-hop w Środzie się rozwija. Jedyna taka sytuacja, kiedy mamy do czynienia z Środą w sobotę. Robimy rap, robimy hip-hop, robimy bang.
Jakoś się przedrzemy, jak pójdziemy na dziko. O sukinko, czarny kot, biały kot. Znowu w trasę, lecimy na wykop. Łykamy kilometry, pozdrówki.
Wiesz, zainteresowanie było e, większe niż e, rok temu. Ściągnęliśmy e, składy z, z Warszawy w zeszłym roku, to, to raczej bazowaliśmy tutaj, wiesz, na, na okolicy. Było dwóch artystów tam, z, ze, jeden ze Szczecina, drugi z Wrocławia. Są już plany na przyszły rok. Mamy nadzieję, że miasto, wiesz, wyrazi chęć i odbędzie się tutaj wszystko, wiesz, tak jak ma być. Tak, no widać, że właśnie e, Środa Rap Gra, Hello Summer i End of Summer później, wiesz, który, festiwal, którym kończymy, kończymy e, e, la, la, lato, se, sezon plenerowy tak naprawdę w Środzie. E, jest bardzo tutaj e, prze, prze, przez ludzi chętnie e, odbierany.
Ryzykuje, ten prawiczy nie siedzi, pytali mnie sąsiedzi.
Środa! To nie refren, to instrukcja. Ty nie mów do mnie byku, bo to mnie wyszczupla. Jak wasze słowa, to studio jest jak
Zdecydowanie jakby takie imprezy są najpotrzebniejsze w Środzie i tutaj stąd mój apel do władz miasta, że jeżeli chcemy jakby, żeby w tej Środzie coś się działo, to właśnie takie imprezy są potrzebne, bo wystarczy tylko tutaj przyjść, zobaczyć, spojrzeć na to, jak ludzie się bawią. Nie ma takiego formatu imprez jak imprezy hip-hopowe w tym mieście, jakby tylko i wyłącznie to jest jakby najlepsza forma imprezy dla młodych ludzi. Nie to, że się zamykamy na cokolwiek, tylko jakby wystarczy, tak jak mówię, przyjść, zobaczyć. Stąd naprawdę wielki szacunek dla Macieja Ragi, który jest w stanie to wszystko ogarnąć, zorganizować, że jakby to się dzieje po prostu, także nie ma, nie ma, nie ma co tutaj więcej do powiedzenia, poza tym, że po prostu tu trzeba być i to jest potrzebne, to, to się musi dziać w tym mieście.
Ale możesz być niepewien. Tak. I co by na to środa?
Ta impreza pokazuje przede wszystkim, że jest potrzebowanie na taki rodzaj muzyki, czyli na muzykę rap. Dzisiaj w Środzie kilka znanych, bardzo znanych grup. No mówimy o takich grupach jak pięć dwa Dębiec, Don Góralesku, Włodi, no i szereg innych także lokalnych. Myślę, że bardzo fajnie się złożyło, że ten festiwal, bo to już można powiedzieć, że jest to festiwal, trafił do Środy dzięki Maciejowi Radze i Wielki szacunek dla niego, że razem z Urzędem Miejskim organizuje właśnie ten festiwal. To jest świetna inicjatywa, zresztą widać, jak dużo osób przyjechało do Środy, jak dużo Średzian bierze w tym udział. No i tylko życzyć sobie tego, żeby tego rodzaju imprezy w Środzie były.
Polska nie nalegam na legal, bo nie na tym to polega. I tak, gdy rzucam wersy, trafiałem na osiedla, mówię o tym, o czym boją się mówić. Reprezentuję swój styl i swoich ludzi.
Siemanko, z tej strony Sigma. Przyjechaliśmy tutaj do Środy z, razem z Icemanem i D J-em Volbą, żeby zagrać na tym pięknym jakże festiwalu. Wiesz co? E, moim zdaniem każde mniejsze miasto e, powinno brać przykład z waszego, bo e, chcemy docierać do ludzi. E, ludzie myślą, że jesteśmy niedostępni. My chcemy grać, wiesz, nie? Kto nas zaprosi, robią imprezkę, jedziemy, nie ma problemu, nie? Po prostu chcemy grać, e, a przy okazji w mniejszych miastach jest, e, wtedy dzieje się coś, jest, e, można pokazać, że miasto żyje, tak?
Zróbcie hałas! Zróbcie hałas! Pula, pula, pula! Dobra.